Drzewa. No to na zdrowie! Renopuren dla zdrowych zatok.
Już od czwartku z kuponem Lidl Plus. Pomelo żółte luzen pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Wszystkie produkty Finish, drugi tańszy produkt siedemdziesiąt procent taniej. Tylko w piątek polski cukier biały kryształ pięć opakowań plus pięć gratis.
Lidl, to się opłaca.
Paznokcie zadbane, mocne i lśniące. Na tym mi zależy. Dlatego wybrałam Regenerum.
Regenerum, regeneracyjne serum utwardzające do paznokci, błyskawicznie tworzy trwałą warstwę. Wypełnia ona drobne ubytki w płytce i scala jej strukturę. Zawarta w Regenerum żywica działa jak zbrojenie. Wzmacnia osłabione paznokcie i chroni je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum daje lśniące i mocne paznokcie. Hybryda nie jest mi już potrzebna.
Regenerum. Pełna regeneracja.
Renault Symbioz Full Hybrid E-Tech z systemem OpenR Link z wbudowanymi usługami Google. Samoładująca się hybryda z zasięgiem do tysiąca kilometrów. Renault Symbioz już od dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy dziewięciuset złotych z wyprzedażowym rabatem w finansowaniu Renault.
Wifigo, klikasz i pożyczasz. Nawet pięć tysięcy, R R S O zero procent.
Sponsorem programu jest producent nowej Mazdy sześć E. Sponsorem programu jest właściciel marki L'Oréal Paris, producent pielęgnującego podkładu True Match z kwasem hialuronowym.
Na program zaprasza sponsor, producent leku Xylorin na katar.
Jak widzicie, jesteśmy w hotelu, ponieważ dzień jest krótki i niestety musimy.